Młody człowiek szedł smętnie wzdłuż sklepów, oglądając bez zainteresowania próbki towarów. Kiedy mu zabrakło sklepów, oglądał Louvre, Instytut, wieżę Notre Dame, pałacu, Most des Arts, a w końcu skierował się ku magazynowi starożytności, aby dać strawę zmysłom lub doczekać nocy, targując jakieś dzieło sztuki. Poprosił swobodnie o pokazanie mu magazynów, może znajdzie coś, co by mu się nadało. Młody chłopiec z pyzatą twarzą, z rudą czupryną pod futrzaną czapeczką, rzekł obojętnie: proszę, bardzo proszę, na dole mamy jedynie rzeczy dość pospolite, ale jeśli pan raczy potrudzić się na pierwsze piętro, będę mógł panu pokazać piękne mumie kairskie, gliniane wyroby inkrustowane, rzeźbione hebany, prawdziwy renesans, wszystko świeżo nadeszłe, rzeczy skończenie piękne. Wstępując na schody wiodące na pierwsze piętro, ujrzał tarcze, zbroje, rzeźbione cyboria, drewniane posągi wiszące na ścianie, stojące na każdym stopniu. Ścigany najdziwniejszymi kształtami, cudownymi tworami, będącymi jakby na pograniczu śmierci i życia, szedł niby we śnie. Wreszcie, zatraciwszy poczucie swego istnienia, stał się jak te osobliwości, ani zupełnie martwy, ani zupełnie żywy. Kiedy wszedł do dalszych magazynów, zapadał zmierzch, ale światło było zbędne owym lśniącym od złota i srebra bogactwom, które tam zgromadzono. Najkosztowniejsze kaprysy marnotrawców, którzy skończyli na poddaszu, strwoniwszy wiele milionów, znajdowały się w tym rozległym bazarze ludzkiego szaleństwa. Kałamarz, zapłacony setką tysięcy, a odkupiony za pięć franków, leżał obok sekretnego zamka, którego cena starczałaby niegdyś na okup króla. Tu rodzaj ludzki okazywał się we wszystkich przepychach nędzy, w chwale swoich olbrzymich miłostek. Hebanowy stół, cacko artysty wyrzeźbiony wedle rysunków Jana Gujot, owoc kilku lat pracy, nabyto może w cenie drzewa na opał. Szacowne puzdra, sprzęty wykonane ręką wróżek leżały tam niedbale. Wy tu macie miliony! Wykrzyknął młody człowiek, dochodząc do pokoju, który kończył niezliczony szereg komnat złoconych i rzeźbionych przez artystów ubiegłego wieku. A co zawiera ta skrzynka? Do niej sam pryncypał ma klucz, rzekł zapytany chłopak z tajemniczą miną. Jeżeli pan pragnie widzieć ten portret, odważę się uprzedzić pryncypała. Odważysz się? Rzekł młody człowiek. Czy twój pryncypał jest jakimś księciem? Nie wiem, proszę pana, odparł chłopiec. Cisza panowała dookoła tak głęboka, że niebawem zanurzył się w łagodną zadumę, której nastroje coraz to czarniejsze towarzyszyły jak gdyby czarami powolnemu ubytkowi dnia.
Zamknął oczy, gdy nagle oślepiło go światło. Ujrzał w ciemności czerwonawy krąg, w którym stał jakiś starzec. Nie słyszał ani jak wchodził, ani jak mówił, ani jak się ruszał. Zjawisko to miało coś z czarnoksięstwa. Starzec stał prosto, nieruchomy, niewzruszony, jak gwiazda w chmurze światła. Jego zielone oczy pełne jakiejś spokojnej złośliwości oświecały świat ducha, jak jego lampa oświecała tajemniczy gabinet. Czy pan chciałby zobaczyć portret Chrystusa pędzla Rafaela? Rzekł uprzejmie starzec głosem, którego ostry dźwięk miał coś metalicznego. I postawił lampkę na cokole strzaskanej kolumny, tak że cały blask padł na ciemną skrzynkę. Słysząc te wielkie imiona Chrystus, Rafael, młody człowiek uczynił mimowolny gest, zapewne oczekiwany przez kupca, który pocisnął sprężynę. Mahoniowe wieko opadło bez hałasu, odsłaniając płótno zachwyconym oczom nieznajomego. Na widok nieśmiertelnego dzieła zapomniał o swoich majakach. Stał się znów człowiekiem, poznał w starcu istotę z krwi i ciała, żywą, nieurojoną, odżył w rzeczywistym świecie. A więc trzeba umrzeć, wykrzyknął, budząc się z zadumy, której ostatnia myśl przywiodła go z powrotem do jego nieszczęsnej doli. Miałem tedy słuszność, żem ci nie ufał, odparł starzec, chwytając obie ręce młodego człowieka i ściskając je w dłoni jak w kleszczach. Nieznajomy uśmiechnął się smutnie z omyłki i rzekł łagodnie: o panie, niech się pan niczego nie lęka, chodzi o moje życie, nie o pańskie. Czemu nie miałbym się przyznać do niewinnego podstępu? Dodał, mierząc wzrokiem niespokojnego starca. Czekając nocy, aby się móc utopić bez zbiegowiska, przyszedłem obejrzeć pańskie skarby. Któż nie wybaczyłby tej ostatniej rozkoszy uczonemu i poecie? Słuchając tych słów, kupiec objął bystrym okiem posępną twarz szczególnego klienta. Uspokojony akcentem bolesnego głosu lub może czytając w wyblakłych rysach złowrogie losy, które niedawno przejęły dreszczem graczy, puścił mu ręce, ale przez resztkę podejrzliwości świadczącej o stuletnim niemal doświadczeniu, wyciągnął niedbale rękę w stronę stołu, jak gdyby się chciał oprzeć, po czym, biorąc sztylet, rzekł. Czy pan jest od trzech lat nadetatowym urzędniczkiem, daremnie czekającym gratyfikacji? Niech pan nie szuka przyczyn w racjach, które powodują większość samobójstw. Aby sobie oszczędzić zwierzeń trudnych do wyrażenia, powiem panu, że znajduję się w najplugawszej, najdokuczliwszej nędzy i nie chcę żebrać pomocy ani pociechy. Uuu, Te dwie zgłoski, zrazu jedyna odpowiedź starca, przypominały skrzek grzechotki. Stary dodał: nie zmuszę cię, abyś mnie błagał o wsparcie, nie każę ci się rumienić i nie dam ci ani francuskiego centyma, ani lewantyńskiego para, ani sycylijskiego tarena, ani niemieckiego halerza, ani rosyjskiej kopiejki, ani szkockiego fartinga. Nie ofiaruję ci nic a nic w złocie, srebrze, miedzi, papierze, obligu, a mimo to chcę cię uczynić bogatszym, potężniejszym i bardziej szanowanym od konstytucyjnego króla. Młody człowiek pomyślał, że starzec jest zdziecinniały. Stał w odrętwieniu, nie śmiejąc odpowiedzieć. Odwróć się, rzekł kupiec, ujmując nagle lampę, aby skierować jej światło na ścianę na wprost portretu. I spójrz na tę skórę. Młody człowiek powstał i uczynił gest zdumienia, widząc na ścianie nad krzesłem, na którym siedział, kawał jaszczura o rozmiarach nie większych niż skóra lisa, ale jakąś niewytłumaczoną mocą skóra ta w ciemności panującej w sklepie rzucała promienie jasne niby blask komety. Młody niedowiarek zbliżył się do rzekomego talizmanu, mającego go chronić od nieszczęścia. Drwiąca myśl zaświtała w jego głowie. Mimo to, wiedziony ciekawością, pochylił się, aby obejrzeć dokładnie skórę i odkrył niebawem przyczynę tego świetlnego zjawiska. Czarne ziarna skóry jaszczura były starannie wypolerowane. Kapryśne bruzdki były tak schludne i czyste, iż podobne ściankom granatu nierówności tej wschodniej skóry tworzyły ogniska światła. Nie chcąc unosić do grobu jednej zagadki więcej, odwrócił żywo skórę niby dziecko, chcące poznać tajemnicę nowej zabawki. Oho! Wykrzyknął. Odcisk pieczęci, którą mieszkańcy wschodu nazywają pieczęcią Salomona. Znasz ją? Spytał kupiec tonem wyrażającym więcej myśli, niżby ich można było oddać najenergiczniejszymi słowy. Skoro jesteś orientalistą, dodał, może odczytasz tę sentencję. Zbliżył lampę do talizmanu, który młody człowiek trzymał, i ukazał mu głoski odciśnięte w tkance cudownej skóry.